Hej, cześć, witajcie, z tej strony Wiktorus. Dzisiaj robię kolejny poradnik, tym razem jak stworzyć formowalną cywilizację do Age of History dwa. Wchodzimy w edytor, wchodzimy w edytor map, wybieramy mapę, na której gramy, czyli podświetla nam się na zielono. I tutaj wybieramy formowalne cywilizacje. Dodaj nową formowalną cywilizację. Tutaj klikamy map, żeby widzieć wszystko. Na przykład ja chciałbym, żeby Polska mogła stworzyć Rzeczpospolitą Trojga Narodów. I sobie wybieramy oczywiście kraje, które mogą to stworzyć, czyli Polska, Ukraina oraz Litwa. Teraz wybieramy tereny, które chcę, żeby, żeby stworzyć tą formowalną cywilizację. Oczywiście możemy wyłączyć sobie mapę, żeby lepiej to widzieć. I powiedzmy, że ja wybiorę sobie... Ja sobie wybiorę tereny o takie. Teraz trzeba kliknąć na jakąś prowincję wybraną. Na przykład powiedzmy, że Warszawę. Tutaj klikamy ustaw stolicę i zapisujemy to. Teraz wracamy i do gry, nowa gra. I jak zagramy jako Polska, to powinna nam wyskoczyć formowalna cywilizacja Rzeczpospolita Trojga Narodów. To był bardzo krótki odcinek. Jak wam się podobało, to możecie zostawić lajka i suba. No to cześć.